Ty se bojíš?
W Kruku z kamienia zagrali aktorzy z grupy Franciszka Neckara Ostatni Rząd oraz czterech aktorów z czeskiego Jaromierza. Reżyserem spektaklu była Majka Kotisowa, profesjonalny reżyser i instruktor teatralny z Czech. Tydzień to niewiele czasu, jednak pod wodzą Kotisowej i przy pomocy Franciszka Neckara to, co wydawało się niemożliwe, było długo oklaskiwane.
Naprawdę dużo <laughs> wrażeń, bardzo piękna strawa duchowa.
To Majka Kotisowa poprowadziła polsko-czeskie warsztaty, które zwieńczyło przedstawienie. Dla młodych aktorów był to czas wytężonego wysiłku, ale jak sami mówią, było warto, bo zdobyli nowe, niezwykle cenne umiejętności.
Widzieliśmy pod kątem tego, jak faktycznie poruszać się profesjonalnie po scenie, jak zachowywać się, jak reagować z drugim aktorem. Także takie profesjonalne podejście, profesjonalna próba, powiedzmy.
Sama Kotisowa była pozytywnie zdziwiona zmianami, które zaszły w uczestnikach warsztatów.
Myslím si, že zcela určitě, protože herci pochopili, že vlastně když hrají, tak hrají za sebe, čili jde to z nich a nejenom, že by říkali text.
Jestem pewna, że się zmienili, bo za ten tydzień już te aktorzy zrozumieli tego, że nie grają tylko za siebie, że grają, tak powiedzieć prawidłowo, że grają za siebie i są aktorami, że tylko nie mówią ten tekst, który jest napisany i bardzo widać na nich po tym tygodniu.
O sukcesie Kruka z kamienia w wykonaniu polsko-czeskiego zespołu zadecydował duet dwojga reżyserów.
Przy moim szukaniu ustawicznym jakichś metafor i ujęć naszej rzeczywistości, co jest moim napędem z kolei, te ćwiczenia były nieprawdopodobnie korzystne. Warsztaty dotyczyły całości zachowania i jakby kanonu gry aktorskiej. To jest u każdego aktora widziałem, przynajmniej ci, którzy brali, u każdego widziałem zmiany.
Polsko-czeskie warsztaty teatralne zorganizował Nyski Dom Kultury. Wspólnie spędzony tydzień ma otwierać nową kartę w polsko-czeskiej współpracy pomiędzy NDK a Domem Kultury w Jaromierzu.
Wola jest wielka, bo teraz już nie jesteśmy tylko aktorami, kolegami, ale teraz już jesteśmy naprawdę, mogę powiedzieć, przyjaciele. I cieszę się z tego, że jeszcze będziemy móc przyjechać do Nysy, zagrać ten spektakl jeszcze raz, ale już teraz wiem, że naprawdę na pewno zaprosimy też polskich kolegów do nas, do Jaromierza.
Spektakl w wykonaniu polsko-czeskiego zespołów ponownie wystawiony zostanie jesienią po otwarciu wyremontowanej sceny w Nyskim Domu Kultury. Tymczasem Franciszek Neckar pojedzie do Jaromierza, gdzie zrewanżuje się za zajęcia w Nysie.